Squaber. Alerty i polecenia giełdowe. Na czas. Zawsze.
PKO S.A. W październiku mija 90 dni, po którym UniCredit może znów sprzedać akcje. Jeśli sprzeda, będzie to pakiet 30%. Poprzednia cena za te 10 to było 126 zł. Szaleństwem byłoby, gdyby UniCredit sprzedał te walory poniżej 126 zł. Dlaczego? Ponieważ sprzedanie 30% to nie tylko sprzedanie akcji, ale za to należy się również premia. Premia za co? Premia za kontrolę nad bankiem, która jest absolutnie niepodważalna i przy każdej transakcji funkcjonowała. Więc sytuacja na rynku bankowym i na rynkach finansowych nie zmieniła się od tamtego czasu radykalnie, więc cena 126 zł no, byłaby kompletnym potworem dla UniCredit i czysto biznesowo byłaby dla niego błędem, więc oczywista byłaby sprzedaż po wyższej cenie, co automatycznie również stymulowałoby wzrosty, a kompletnie na marginesie, patrząc na sam wykres, bardzo niewiele brakuje tu do wybicia. Pamiętajmy, że to jest trend spadkowy. Tu jednak to kompletne momentum jest spadkowe i kolejne dołki byłyby oczywiste, ale tu może pojawić się okazja. Co przemawia za okazją? Przemówi za okazją wybicie tej linii spadkowego, szybkiego trendu i umożliwi to wzrosty do 137 zł przynajmniej. Dzisiejsza sesja i ogólnie zeszły tydzień, również bliski zera, jak zresztą widzimy po tym wykresie, wygląda bardzo ładnie. Dodatkowo może pojawić się wyższa cena sprzedaży akcji, a zawsze pamiętajmy, że ten, który jest kupowany, troszeczkę zyskuje na wartości, a traci ten, który musi pozbyć się gotówki i którego w biznesie pojawia się niepewność odnośnie tego, jak zagospodaruje ten nowo kupiony biznes. Więc PKO delikatny, delikatny plus. I jeszcze nie po dzisiejszej sesji, ale prawdopodobnie po piątku tu może pojawić się coś pozytywnego. I tu pamiętajmy też, że piątek może też być dla PKO S.A ciężki. Ciężki dlatego, że jest to spółka, która dużo waży w wig20, więc sprzedając jej akcje łatwo zrzucić wartość wig20, tak by kontrakty były niżej notowane i żeby lepiej je rozliczyć. I pamiętajmy, że kontrakty są rozliczane na podstawie wartości wig20, więc to jest istotna sprawa. Więc tu może nastąpić delikatne wybicie i to, co będzie działo się po poniedziałku, będzie dla PKO S.A istotne. Ale walor wygląda ciekawie. I Eurocash. W zeszłym tygodniu na czacie padło pytanie odnośnie Eurocashu. Ja no tak marudząc powiedziałem, iż bardzo mi się nie podoba, iż wyłamał te poziomy stop lossów, o których wspominałem na spotkaniu sierpniowym Czyli to były poziomy, spotkanie było dokładnie, kiedy mieliśmy tą konsolidację. Ja wspominałem, że trzeba położyć stop loss w okolicach 44,50, 44,60. On wyłamał te poziomy w ciągu ostatnich 10 sesji, teraz wrócił i dzisiaj znów spada. Ja wtedy też przy okazji mówiłem, że musimy zobaczyć bardzo ładny impuls wzrostowy tego miejsca, gdzie jest ta czerwona strzałka. Głównie dlatego, że zaczyna to wyglądać jak taka formacja korony. Coś, co modelowo było jakiś czas temu na przykład na PZU, no i na wielu, wielu innych spółkach, na przykład również PGNiG ma historycznie w perspektywie kilku lat skłonność do generowania właśnie takich koron w okolicach szczytów bądź dołków. I nie są to ani podwójne szczyty, ani RGR-y, po prostu takie formacje konsolidacji w okolicach poziomów szczytowych. Przechodząc natomiast do mWIG-u, to warto spojrzeć na te spółki, które były najlepsze w ostatnim czasie. Ja w sierpniu, na początku sierpnia pokazywałem, które spółki były maruderami z mWIG-u 40 i które mogą dużo urosnąć w związku z tym, że bardzo zaspały w tej początkowej fazie wzrostu. Tam wyróżniałem Grajewo i między innymi GTC. Mówiłem, że coś może zdarzyć się na Wawelu, ale Wawel nie był wyróżniony pozytywnie. Okazuje się, że faktycznie teraz maruderzy nadrabiają, a ci, którzy wcześniej wzrośli, raczej utrzymują notowania w stanie konstans. Tak więc na ten moment cały czas Grajewo GTC wygląda pozytywnie, również Kelner, Trakcja. Pojawiło się zresztą pytanie, co z Syntosem. Synthos będzie za chwilę właśnie w części analizy live. Pojawiło się też pytanie, co z Wawelem. Na Wawelu nie zdarzyło się nic ciekawego. Kilka sesji mieliśmy wzrostowych, ale złamaliśmy wcześniej ważne poziomy, więc musimy poczekać, czy to przypadkiem nie jest dalsza dominacja podaży na tym walorze. Ale przejdźmy do Synthosu, ponieważ Synthos wygląda bardzo ciekawie. Ja już go akcentowałem pierwszy raz w styczniu, kiedy rozpoczęły rosnąć ceny kauczuku, tego tutaj powyżej. Akcentowałem Synthos, że spółka zaczyna mieć się coraz lepiej i wygląda sytuacja na walorze dość pozytywnie. Pojawił się wzrost na cenach kauczuku, one później zawróciły, ale cały czas są w zasadzie w tym samym miejscu pod względem układu popytu i podaży na świecie, w którym było w styczniu. Kauczuk wygląda w perspektywie roku, pół roku cały czas pozytywnie. To się nie zmieniło. Notowania Synthosu też przejawiają delikatną szansę na odreagowanie. Ja już o niej wspominałem po raz pierwszy mniej więcej 2 miesiące temu. Jesteśmy kilka procent wyżej od tego. Niemniej jednak cały czas brakuje nam trwałego wybicia poziomu mniej więcej 4 zł 15 groszy 20. To może nastąpić wraz z poprawieniem nastrojów na światowych rynkach i również widać po cenach wielu surowców, do których przejdziemy za chwilę, że na tych takich przemysłowych typowo surowcach, jakim jest również kauczuk, pojawia się duży pozytyw. Wzrosty na Synthosie będą dużo większe, dużo większe niż na samym kauczuku, więc pojawienie się z powrotem kauczuku w okolicach 190 jenów byłoby sygnałem, który radykalnie przebiłby nam poziomy 4,20. Drugą spółką, o której warto dzisiaj wspomnieć, która w zeszłym tygodniu była na lekkim plusie, jest NETIA. Netią nie interesowaliśmy się w zasadzie od niemal pół roku, w zasadzie ponad pół roku, bo od lutego. Od lutego, kiedy powiedziałem w tym miejscu, że NETIA wygląda już bardzo ryzykownie, należałoby się pozbyć walorów. Później okazało się, że zmieniła politykę dywidendową, stąd ten spadek. Zmiana polityki dywidendowej. Niestety, mimo wielu pytań, ciężko powiedzieć coś pozytywnego o tym walorze. Cały czas jest trend spadkowy i nie widać tutaj dużych pozytywów. W tej chwili jedyną nadzieją byłoby przebicie tego poziomu trendu spadkowego i kolejnego położonego trochę wyżej bardzo ważnego trendu, bardzo ważnej linii w tej chwili oporu. Do tego potrzebny jest jakiś impuls. Pojawił się komentarz, a może NETIA kupi Playa? Play jest drogi. To jest co najmniej 5-6 miliardów, zależy jaki byłby pakiet sprzedawany, czy 50%, czy całość. Nie patrzyłem na zasoby gotówkowe Netii, ale na ten moment wydaje mi się to dość abstrakcyjny pomysł. To byłoby idealne rozwiązanie, ponieważ Netii brakuje właśnie takiego kogoś jak Play. Niemniej jednak ja po cichu liczę, że księgę będzie ciężko zbudować popytu i zebrać zlecenia na kupno Playa po całości pakietu i że jednak wejdzie on na giełdę i dość szybko wejdzie do wig 20, bo na to wskazywałyby wszelkie parametry. Ale to na razie jest chcieństwo po mojej stronie. Przyjrzę się sprawie Netii, bo strasznie mnie to zaintrygowało. Zobaczymy, jak wygląda gotówkowy stan Netii. Pytanie jeszcze do Nowity, czy widziałeś jakieś plotki na ten temat? Bo ja szczerze mówiąc nie przeglądałem plotek. Czy to jest tylko takie luźne spostrzeżenie na temat tego, komu co by pasowało do biznesowego portfolio? Podsumowując Netię, sytuacja nie wygląda ciekawie, potrzebny jest mocny impuls do przebicia tych poziomów, o których wspominałem wcześniej. Jedynie obroty generowały się dość ciekawe, ale na razie same obroty wiosny na tym walorze oczywiście nie czynią. Tak więc wig 20 Sygnał, światło pomarańczowe z możliwym pojawieniem się czerwonego, na mWIG-u zieleń, krótkoterminowo możliwa korekta 5, nawet 5-7%. I pamiętajmy o trikach księgowych na największych spółkach. Jak wyglądają giełdy światowe? Wreszcie DAX zrobił coś ciekawego. Przebił sierpniowe minima i dotarł do górnego ograniczenia trendu, w zasadzie korekty w długim, wieloletnim trendzie wzrostowym. Najpierw, czy Chiny są na krawędzi? Pierwsze pytanie. Chinami przy okazji naszej analizy kwartalnej zajmowaliśmy się zawsze, przy każdej z sześciu, które już miały miejsce. Analiz kwartalnych ryzyk na rynkach. I ani raz nie powiedziałem, że jest to duże ryzyko. Nawet przy okazji zeszłorocznego krachu sierpniowego na rynku giełdowym w Chinach mówiłem, że tam się nic złego w gospodarce nie dzieje. To tylko krach i to nawet mały, bo sprowadził wyceny do początku roku. Na PKB w Chinach nie dzieje się nic. Gospodarka powolutku zwalnia tempo PKB, konsumpcja wzrasta, kraj staje się coraz mniej typowo przemysłowym krajem, a coraz bardziej konsumpcyjnym. PKB w okolicach 6% wzrostu wydaje się standardem, jest jak najbardziej do utrzymania przy okazji takiej gospodarki. Pamiętajmy, że cały czas jest w pewnym stopniu fabryką świata, a drugą część tego PKB dokłada konsumpcja. Konsumpcja jest w stanie napędzać taką gospodarkę jak Chiny w tempie około 5-6% bez problemu i 5-6% nie jest czynnikiem, który załamywałby światową gospodarkę. Pytanie, czy może spowodować krach, załamanie się jakichś innych czynników, na przykład rynku nieruchomości? Jak dotąd nie. Dopóki mamy lekki plus na PKB, a inwestycje w Chinach są na takim umiarkowanym poziomie, nie ma również ryzyka kredytowego i pokazują to również notowania miedzi. Cały czas w Chinach się dość dużo buduje i widzimy, że od początku roku notowania miedzi zahamowały i nie spadają bardziej, co również napędza ten spokojny stan inwestycji w Chinach. Czyli można powiedzieć, że gospodarka chińska nie trzyma się mocno, ale trzyma się stabilnie i nieryzykownie. Odnośnie samej miedzi, niestety no, jesteśmy gdzieś o krok od Rubikonu, tak abyśmy zaczęli dalej spadać, niemniej jednak spadki te nie byłyby czysto fundamentalnie udokumentowane na przykład w inwestycjach. Tak więc odnośnie Chin sytuacja jest stabilna i nie ma żadnych symptomów ryzyka na najbliższy okres. Stopy i PKB. Oczywiście mowa o USA.
Sprawa samego PKB w Stanach jest dość ustabilizowana. Zatrudnienie w sektorze pozarolniczym, czyli to najważniejsze, to którego załamanie zawsze powoduje recesję, jest dość stabilne. To w różnych miesiącach jest to pomiędzy 100, 150, 200. Generalnie ten poziom jest bardzo bezpieczny, jeżeli co kilka miesięcy przekraczamy 200 tysięcy, szczególnie w tych miesiącach wakacyjnych albo na początku roku, to wszystko jest dobrze. I tak też teraz jest. Nie ma jakichś dużych wyłomów właśnie w non-farm payrolls. Wskaźniki wyprzedzające dla gospodarki mają się średnio. Mają się średnio. Ciężko narysować jakiś długoterminowy trend, tak długi, jak mieliśmy od 2006 do 2007 roku, kiedy to nastąpiło, to 9, kiedy to nastąpiło to kluczowe załamanie w gospodarce. Niemniej jednak powolutku spadamy sobie z wskaźnikami wyprzedzającymi dla przemysłu i dla usług. Cały czas utrzymujemy się po tej pozytywnej stronie i dopiero radykalny spadek, na przykład do poziomu 45 w ciągu najbliższych 2 miesięcy, czyli śledźmy ISM, to polecam. Jeżeli któryś ze wskaźników, na przykład za wrzesień bądź za październik, wyląduje nam na poziomie 45, może to sugerować pojawienie się tego scenariusza negatywnego i szybkiego załamania właśnie w gospodarce. Ale to cały czas nie jest czynnik, który mamy na stole, o którym można mówić w jasny sposób. Strach na rynkach również jest niewielki. Większy był, tu zapomniałem dodać skali, ale dużo większy był na początku 2016 roku, który zaczął się właśnie w tym miejscu, gdzie pojawiły się duże spadki również na rynkach i strach przed inwestycjami.